Nie mam czasu na zaparcia. Wybieram Xenna Fast. To nowoczesna mikrowlewka. Działa już w dziesięć minut. Wystarczy jedna dawka.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. A dla dzieci nowość. Xenna Fast Junior. Ulga od zaparcia nawet w dziesięć minut.
Pyszne krakersy Dobry Chrób od Lajkonika. Obficie posypane ziarnami sezamu, lnu i chia. Wypiekane z mąki pełnoziarnistej. Krakersy Dobry Chrób to twój dobry dzień. Twój i twój. Spróbuj. Dobry chrób, dobry dzień.
Co oglądasz, nowy sezon?
Nowy smartfon.
Z jakiej okazji?
Kupiłeś mi na rocznicę. Okazyjnie, na wyprzedaży.
Na wszelkie okazje Samsung Galaxy A trzydzieści pięć pięć G trzysta pięćdziesiąt złotych taniej. Plus.
One chcą się bawić całą noc. Nie starcza im czasu, żeby kochać. Z pękniętego telefonu proch błyszczy się na skórze tak jak brokat. To kiedy będziesz miała tego dość, zadzwoń do mnie, a zapomnisz o chłopakach.
Najwięcej klientów wybiera Play. Ty też dołącz i korzystaj z internetu pięć G bez limitów w Play na kartę z pakietem od trzydziestu pięciu złotych, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Ile to osiem procent? Tyle co na koncie oszczędnościowym w banku B N P Paribas. Otwórz je w oddziale, spełnij warunki promocji i zyskaj dodatkowo do sześciuset złotych z programem Mastercard Bezcenne Chwile. Oszczędzanie z nami to dobra decyzja. Bank B N P Paribas.
Kto mówi, że burzę najlepiej przeczekać, ten chyba nigdy nie miał burzy w jelitach. Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan. Stoperan szybko uspokaja pracę jelit. Leczy biegunkę już od pierwszej dawki. Dlatego to numer jeden w Polsce. Stoperan. Na sto procent z tobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A przy biegunce weź elektrolity i wróć do sił na sto procent.
Ranigast S O S jest zły dla zgagi, ale dobry dla żołądka. Błyskawicznie rozwiązuje sprawę zgagi i chroni żołądek, pokrywając śluzówkę warstwą ochronną. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Ranigast S O S rozwiązuje sprawę zgagi, chroni żołądek.
Stworzyłem cię, abyś czyścił i odświeżał naszą toaletę. Czyścił, odświeżał, spuszczał wodę.
Imponujące.
Prawda?
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża dwadzieścia cztery na siedem. Muszę go mieć! Wypróbuj Bref Power Active.
Wow, bardziej naturalny niż make-up. Naprawdę redukuje przebarwienia i chroni skórę. Nowość. Trzy efekty w jednym kremie C C. Natychmiastowo ukrywa i redukuje przebarwienia na poziomie komórkowym. Widoczne w dwa tygodnie. Nivea Luminous Krem C C trzy w jednym. Kryje, redukuje, chroni. Skóra dla pewności siebie. Nivea dla skóry.
Mamo, teraz wszędzie będzie.
Musisz spróbować! T-Mobile. Sieć tak dobra, że wszystkim damy gwarancję jak dla mamy.
Dołącz do dobrej sieci.
A koszty zostaw nam. Nawet przez rok.
Persil.
Wow, mamusia w nowej sukience. O nie.
Nowy Persil Discs Expert Stain Removal stworzony dla Ciebie z naszą najlepszą formułą do usuwania plam. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Przechowuj poza zasięgiem dzieci.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je. Już tylko po dziesięciu praniach. Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu.
Nowy Perwoll Bloom o zachwycającym zapachu do ciemnych ubrań. Wypróbuj teraz.
Kolor włosów pełen refleksów, który możesz mieć w domu? Nowy Preference od L'Oréal Paris. Nowa żelowa formuła z olejkiem z barwnikami wysokiej trwałości dla bogatego, świetlistego koloru. Odporny na blaknięcie kolor pełen blasku do ośmiu tygodni. Nowa ulepszona formuła Preference od L'Oréal Paris. Teraz w supercenie w drogeriach Rossmann.
Igrzyska Olimpijskie w Paryżu na kanałach Eurosport w Polsat Box Go. Bądź tam, gdzie rodzą się emocje.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. To niskich cen jest czas. Bo w Media Expert taniej masz.
Mega okazje w Media Expert. Teraz telewizory smart, nowoczesne smartfony, laptopy do pracy i nauki, piekarniki parowe, pojemne lodówki No Frost w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Jesteś w klubie. W wielu klubach. Możesz być w klubie tych, którzy nigdy nie wyrośli z klocków. Albo w klubie potrafiących ugotować tylko wodę. W klubie nieprzerywających czytania mimo nocy. W klubie tych, którzy czują różnicę między bergamotką a lawendą. Szanujemy je wszystkie, bo sami zaczęliśmy jako klub. Więc jeśli lubisz grać, biegać albo lubisz poniedziałki, witaj w klubie. Empik.
Na program zaprasza sponsor, właściciel marki Magnat. Magnat. Ceramiczne farby do wnętrz.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play. Na program zaprasza jego sponsor, producent leku z magnezem i potasem Aspargin.